Cześć, ja jestem Bartosz Wasicki, jestem Product Ownerem Microsoft Ads, działam w ramach reklam i Microsoft Ads, i Google Ads już od ponad 4 lat. Pokażę Wam możliwości, jakie ma do zaoferowania Microsoft Ads i że jest to bardzo fajna nisza, z której warto skorzystać. Po pierwsze, podobnie, bardzo podobnie jak Google Ads, jest on skierowany do rynku i B2B, i B2C. Możemy w ramach obu typów klientów targetować owe reklamy, co daje nam jakby taką możliwość przede wszystkim kierowania reklam produktowych w ramach na przykład właśnie kampanii B2C e-commerce'owych i B2C na przykład usługowych. A tak samo możemy kierować kampanię w wyszukiwarce dla użytkowników i potencjalnych klientów w ramach B2B. To drugie jest szczególnie ważne z tej perspektywy, że bardzo dużo firm korzysta z narzędzi Microsoftu i są zobligowane, nie mogą korzystać z innych narzędzi, wyszukiwarek, na przykład googlowskich czy innych, i korzystają w ramach pracy z owej wyszukiwarki Bing, gdzie wyświetlają reklamy, gdzie wyświetlamy reklamy Microsoft Ads. Co też takim dodatkową rzeczą, którą wyróżnia ten produkt, jest stosunkowo niższe koszty kliknięć w ramach panelu Microsoft Ads w stosunku do Google Ads, gdzie te koszty kliknięć są znacząco niższe. To, co i w jaki sposób możemy targetować reklamy, to podobnie jak Google Ads, taką klasyczną formą są te tak zwane reklamy w wyszukiwarce, czyli na konkretne hasła i frazy. Możemy definiować sobie demografię, wiek i płeć użytkowników, urządzenia, z jakich korzystają, pory dnia, w jakich chcemy im wyświetlać reklamy, lokalizację, tutaj ona jest, o, tak sobie zobaczycie, na lokalizację konkretną i możemy wykorzystywać tag remarketingujący danych użytkowników za pomocą plików cookies, który jest zainstalowany w ramach przeglądarki danego użytkownika i możemy do nich powrócić z daną informacją. To, co jakby wyróżnia właśnie te reklamy, tak jak mówiłem przed chwilą, są to wyszukiwarkowe reklamy, reklamy produktowe.
reklamy hoteli. Mamy typ kampanii bardzo podobny Performance Max, tak jak w ramach kampanii Google Ads i nastawione na naszych odbiorców kampanie displayowe, natomiast w Polsce raczej nie korzystamy z tego typu reklam, ponieważ mało użytkowników korzysta ze stron, które w ramach swojej sieci partnerskiej korzystają z sieci Microsoftu. W ramach ciekawostki powiem, że ostatnio dla klienta z branży B2B wygenerowaliśmy właśnie leady za pomocą tego kanału i były one no, co najmniej kilkukrotnie tańsze niż leady z kanału Google Ads właśnie w ramach B2B, więc myślę, że jest to przede wszystkim bardzo duża ciekawostka, bo nie ukrywajmy, że jest tak samo duży rynek jak Google Ads, natomiast jest to na pewno bardzo duży potencjał, który można zbudować za pomocą, duża alternatywa, którą możemy zbudować za pomocą tego kanału. Także serdecznie zapraszam do kontaktu z nami, jeżeli chciałbyś skorzystać z tej usługi i z tego typu reklam.